16 września, wtorek. Czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Autorem tej talii jest Konrad Hojan. Dzisiaj w poniedziałek. Co dla Was? Karta bardzo mocno chce. No to spójrzmy, co ona mówi. To jest karta arcykapłana. Arcykapłan. O czym on jest dla Ciebie? Ja przed chwileczką Ci opowiedziałam o mężczyźnie, który według mnie jest właśnie takim arcykapłanem, czyli najwyższą energią męską, gdzie ten najwyższy 12. dom stali, którą stworzył Konrad, jest informacją o tym, że ten mężczyzna może być prowadzeniem, że ten mężczyzna ma przeogromną wiedzę, moc i wglądy w pole, w przestrzenie, w dusze ludzkie. Czy, teraz uważaj, czy w Twojej bliskości jest taki mężczyzna? Może jest, ale Ty w codzienności swojej może pominęłaś tą jego dostępność, te jego wglądy. Może traktujesz tego mężczyznę troszkę gorzej niż on zasługuje. Pamiętaj, że moja babka Helena zawsze tak mówiła, że mężczyzna jest jak kwiat. Należy go podlewać, bo tylko wtedy rozkwita. To dla kobiet, a dla mężczyzn, bo wiem, że też mnie słuchacie, panowie. Macie prawo mieć życie wewnętrzne. Macie prawo mieć dostęp do niewidzialnego. Macie prawo do tego, żeby spoglądać w ludzkie dusze i nauczyć się uzdrawiać. Konrad kiedyś też nie był uzdrowicielem. Był zwykłym fotografem. No, przesadziłam. Był niezwykłym fotografem, ale człowiekiem, który normalnie pracował w fabryce. Co dla Ciebie, kochani? Co dla nas? W życiu globalnym życzę nam, żeby bez względu na to, w co wierzysz, na Twojej drodze stanął taki arcykapłan, który wskaże Ci drogę. Niech tak będzie. Dla Twojego najwyższego dobra. Z miłością. Katarzyna Hojan.